Najlepszy wojownik świata. The world's best warrior. Korki był dzielnym młodym człowiekiem, ekspertem w walce bronią białą, czyli mieczem, i marzył o staniu się najlepszym wojownikiem na świecie. Corky was a brave young man, an expert swordsman, and he dreamed of becoming the best fighter in the world. W całej armii nie było jednego żołnierza, który mógłby go pokonać. In the whole army there wasn't a single soldier who could beat him. Miał nadzieję, że stanie się dowódcą armii pewnego dnia i że kiedyś zastąpi tchórzliwego starego generała, który teraz zarządzał tą armią. He hoped to become the head of the army one day, so he could replace the cowardly old general who was currently in charge.
Nous sommes ensemble, pourquoi pas de la Ne nous tuons pas, nous sommes des frères. Transformons le bruit de la guerre en mélodie de la paix. Au lieu de se battre, allons à l'école. Au lieu d'apprendre à tuer.
Król lubił Korkiego, ale kiedy Korki opowiadał mu o swoich ambicjach bycia wyznaczonym kiedyś dowódcą armii, król patrzył na niego trochę zdziwiony i zszokowany i tak do niego powiedział. Twoje pragnienie jest szczere, ale obawiam się, że nie może się obecnie wydarzyć. Jeszcze musisz się dużo nauczyć. The king liked Corky, but when Corky told him about his ambition to be appointed, the king looked a bit shocked and said, "Your desire is sincere, but I am afraid it can't happen right now. You still have much to learn."
To była najgorsza rzecz, która mogła spotkać Korkiego, który stał się tak wściekły, że wybiegł z pałacu, zdeterminowany, żeby nauczyć się wszystkiego, co dotyczyło wojen. That was the worst thing that could happen to Corky, who became so furious that he stormed out of the palace, determined to learn all there was to know about fighting wars. Poszedł do wszystkich rodzajów szkół i koledży, poprawiając swoją technikę, swoją siłę, ale nie nauczył się tak naprawdę żadnych nowych sekretów, aż do pewnego dnia, kiedy poszedł do bardzo szczególnej szkoły. Była to wielka, siwa forteca na górze wielkiej góry. He went to all kinds of schools and colleges, improving his technique and his strength, but without really learning any new secrets until one day when he went to a very special school, a huge grey fortress on top of great mountain.
Nous voulons vous chanter de l'amour, de la paix. We gonna sing for you and and peace. Ede kongongangu eye gisili. Ede kongongangu eye yegotere. Réjouissons-nous, oui, de ce que nous avons. Ouvrons nos yeux et ouvrons l'esprit et cœur. Réjouissons-nous, oui, de ce que
On słyszał, że to była najlepsza szkoła wojskowa na świecie i że tylko kilku zaledwie uczniów mogło tam studiować i trenować. He had heard it was the best military school in the world and only a few students were allowed to train there. Po drodze dowiedział się, że właśnie stary generał tam studiował. No i tym bardziej Korki poszedł do tej szkoły jeszcze mocniej zdeterminowany, żeby zostać przyjęty i poznać wielkie tajemnice sztuki wojennej. On his way, he learned that the old general had studied there, and Corky proceeded, ever more determined to be accepted into the school to learn the great secrets of war.
Zanim wszedł do fortecy, musiał oddać całą swoją broń. Before entering the fortress, he was made to hand in all his weapons.
Réjouissons-nous, oui, de ce que nous avons. Ouvrons nos yeux, ouvrons l'esprit et cœur. Réjouissons-nous, oui, de ce que nous avons. Ouvrons nos yeux, ouvrons l'esprit et cœur. Nous avons la lune, nous avons le soleil, nous avons le vent, nous avons la pluie. Souris et la mer, nous-mêmes.
Korki, już nie będziesz ich więcej potrzebował. You won't be needing those anymore. Tutaj dostaniesz lepszą broń. Here you will be getting better ones, powiedział wartownik. Said the guard. Korki był pod wrażeniem, a więc oddał swoją broń małemu siwemu człowieczkowi, który natychmiast wrzucił ją do dziury. Corky was impressed, and he handed his weapons to a little grey man who immediately threw them into a pit. Jeden z instruktorów, bardzo poważny starszy człowiek, one of the instructors, a serious old man, który niewiele mówił, of few words, towarzyszył Korkiemu do swojego pokoju. Accompanied Corky to his room. Kiedy odchodził, starszy człowiek rzekł: Trening rozpocznie się za 100 dni. As he left, the old man said, "In 100 days the training will start." Za 100 dni? 100 days? Z początku Korki pomyślał, że to jakiś kawał, ale wkrótce zdał sobie sprawę, że mężczyzna nie żartował. At first, Corky thought it was a joke, but soon he realized the man had been serious. Pierwsze dni tego pobytu w pokoju były wypełnione nerwowym napięciem. I Korki próbował jakieś różne taktyki, żeby oni jednak już wcześniej zaczęli z nim ten trening. Próbował jakoś ich przekonać. The first days were filled with nervous tension, and Corky tried all manner of silly tactics to try to get them to start the training. To nie zadziałało.
I czekał więc, czekał cierpliwie i starał się cieszyć każdym dniem takim, jakim on był. It didn't work though, and he ended up waiting patiently, enjoying each day as it was. 101 dnia rozpoczęła się pierwsza lekcja Korkiego. On the 101st day the first lesson began. Już poznałeś, co to znaczy używać swojej głównej broni, czyli cierpliwości. Rozpoczął swą przemowę mądry stary nauczyciel. You have already learned how to use your main weapon, patience, began the wise old teacher. Korki prawie nie mógł w to uwierzyć, więc zachichotał. Korki could hardly believe it and he let out a brief chuckle. Ale starszy mężczyzna mówił dalej i przypominał mu o wszystkich śmiesznawych unikach, które Korki robił w pierwszych dniach pobytu w pokoju, kiedy został zwyciężony przez niecierpliwość. The old man went on to remind him of all the crazy stunts Korki had pulled in the first days when he had been overcome by impatience. Korki musiał przyznać, że jego nauczyciel miał rację. Korki had to admit the teacher was right. Teraz nadeszła pora, żebyś się nauczył, jak wygrać każdą walkę, powiedział starszy mężczyzna. Now it's time to learn how to win every battle, said the old man. To brzmiało całkiem fajnie. That sounded good to Korki. To znaczy do czasu, gdy znalazł się przywiązany za ręce i nogi do krzesła. Krzesła stojącego na górze małego podestu. That is until he found himself tied hand and foot to a chair. A chair standing on top of a small pedestal with dozens of villagers climbing to try to give him a good whack. I gdzie tuziny wieśniaków wspinały się, próbując wlać mu.
Miał mało czasu, żeby zadziałać, bo liny były bardzo zaciśnięte. He had little time to act and the ropes were very tight. Nie mógł się z nich wydostać. He couldn't get out of this one. Kiedy wieśniacy wspinali się na ten piedestał, oni zabierali się do roboty, bijąc go z każdej strony. When villagers climbed on the pedestal, they set to work, giving him a good beating. To samo ćwiczenie było powtarzane przez wiele dni. I Korki zdał sobie sprawę, że będzie musiał spróbować jakiejś nowej taktyki. The very same exercise was repeated for days and Corky knew he would have to try some new tactics. Próbował, próbował, wiele razy mu się nie udawało, aż zaświtało mu w głowie, że jedynym sposobem, żeby uniknąć ataku, będzie jakoś zadziałać na tą złość, która była w wieśniakach. Jakoś wpłynąć na tą złość. He tried and failed many times until it dawned on him that the only way to prevent the attack would be to deal with the villagers' anger. I w kolejnych dniach próbował z nimi rozmawiać tak długo, aż udało mu się przekonać ich, że nie był dla nich żadnym jakimś fajnym kąskiem, ani żadnym przeciwnikiem, ale że był po prostu ich przyjacielem. In the following days he kept talking to them until he managed to convince them that he was no threat to them, but rather a friend. W końcu był tak przekonywujący, że oni zrezygnowali ze swojej wrogości sami z siebie. In the end, he was so persuasive that they gave up their hostility by themselves. I rozwinęła się taka przyjaźń między nim a wieśniakami, że zaproponowali oszczędzić Korkiego i zwrócili się z taką prośbą do nauczyciela. And such friendship developed that they offered to avenge Corky by turning on the teacher. I to był właśnie dzień 102. It was day 202.
Już nauczyłeś się kontrolować twoją największą broń, czyli broń słów. You already control the most powerful weapon, the weapon of words. Tego nie osiągnąłbyś siłą ani mieczem. Ty zrobiłeś to przy pomocy swojego języka, powiedział stary mężczyzna. That which you couldn't achieve with strength or sword, you managed with your tongue, said the old. Korki przytaknął i przygotował się do kontynuowania swojego treningu. Corky agreed and prepared to continue his training. Teraz najważniejsza część ze wszystkich. Now this is the most important part of all. Teraz stawicie czoła innym uczniom, pozostałym uczniom, powiedział nauczyciel. Here you will face the other students. I towarzyszył Korkiemu do wielkiej sali, gdzie oczekiwało na nich siedmiu innych wojowników. He accompanied Corky to a hall where seven other warriors were waiting. Każdy z nich wyglądał na silnego, dzielnego i bardzo zaciętego w walce, tak samo jak Korki. Every one of them looked strong, brave and fierce, just as Corky did. Nie tylko to. W każdym z nich widziało się ten cień mądrości, który uzyskał podczas swoich pierwszych dwóch lekcji. Not only that, but in each one you could detect hints of the wisdom gained in the first two lessons. Tutaj będziecie walczyć, każdy za siebie. Here you will fight, every man for himself. Zwycięzcą będzie ten, który pozostanie ostatni na nogach, powiedział nauczyciel. The winner will be the last man standing, said the teacher.
I tak każdego poranka siedmiu wojowników <clears throat> walczyło. And so, every morning the seven warriors would fight it out. Każdy bez broni, każdy mądry. Nawoływali do swojej grupy wieśniaków. I każdy z wojowników starał się wpłynąć na wieśniaków tak, aby zwabić ich na swoją stronę, używając tylko słów i cierpliwości. Each one disarmed, each one wise, they called for the group of villagers, and the warriors set about trying to influence the villagers against their opponents, using only words and patience. Każdy wynajdywał przeróżne taktyki i zwody, żeby zaatakować innych wtedy, kiedy się najmniej tego spodziewali. Each one devised tricks and deceptions to attack the others when they least expected it. I nie tyle starali się wykonywać jakieś ciosy w kierunku drugiego, ale udawało im się przewodniczyć bardzo zaciętej walce. And without so much aiming a blow themselves, they succeeded in directing a ferocious battle. Jednakże, kiedy mijały kolejne dni, Korki zdał sobie sprawę, że zarówno jego własna siła, jak i siła wieśniaków słabła, więc zmienił taktykę. However, as the days passed, Korki realized that both his own strength and his villagers were weakening. So he changed his tactics.
Ne nous tuons pas. Nous sommes des frères. Transformons le bruit de la guerre en mélodie de la paix. Au lieu de se battre, allons à l'école. Au lieu d'apprendre à tuer, étudions tout simplement.
Używając tego daru, że był mocny w gadce, Korki zrezygnował z walki i zaproponował u swoim wieśniakom, że zaczną pomagać innym, żeby doszli do siebie po ciężkiej walce. Czyli ogólnie, żeby ozdrowieli. Using his gift of the gap, Corky gave up the fight and he proposed using his villagers to help the others recovered. Jego przeciwnicy byli wdzięczni, że mają o jednego wroga mniej i bardzo chętnie przyjęli taką propozycję pomocy. His opponents were grateful to have one less enemy, as well as the welcome offer of help. I oni jeszcze bardziej zintensyfikowali swoją walkę. And they intensified their fighting. W trakcie coraz więcej wieśniaków zaczęło się przyłączać do grupy Korkiego. Meanwhile, more and more villagers began to join Corky's group. Aż w końcu jeden z siedmiu, który nazywał się Piorun, zatriumfował nad pozostałymi wojownikami. Until finally one of the seven, named Thunder, managed to triumph over the others. Po stronie Pioruna pozostało jednakże tylko kilku wieśniaków. At Thunder's side there now remained only a few villagers. I kiedy Piorun ukończył bitwę i wydawał się zwycięski, wkroczył nauczyciel, mówiąc: Nie, tylko jeden wojownik może być na nogach. When Thunder had finished the fight and seemed victorious, the teacher stepped in saying, "No, only one can still remain standing." Wtedy Piorun posłał Korkiemu bardzo piorunujące spojrzenie, ale Korki wyszedł do przodu i powiedział: Naprawdę chcesz się bić? Czy nie widzisz, że nas jest o 50 razy więcej? Thunder sent Corky a threatening look, but Corky stepped forward and said, "You really want to fight? Can't you see there are 50 times more of us? Przecież ci wszyscy ludzie zrezygnowali dla mnie ze wszystkiego. Pozwoliłem im żyć spokojnie, w pokoju. Nie masz wyjścia. These men gave up everything for me. I have let them live freely and in peace. You have no choice.
Usłyszawszy to, tych kilku wieśniaków, którzy byli po stronie pioruna, przeszło na stronę Korkiego. I on właśnie wygrał. On hearing this, the few villagers left at the Thunder's side moved over and joined Korki. He had won.
Transformons le bruit de la guerre en mélodie de la paix. Au lieu de se battre, allons à l'école. Au lieu d'apprendre à tuer, étudions tout simplement. Nous apprenons la musique pour vous le chanter. Dieu nous a créés pour vivre dans la paix. Au lieu de se battre les uns contre les autres, apprenons à prier ensemble.
Starszy mężczyzna wkroczył, promieniejąc uśmiechem od ucha do ucha. The old man then entered, grinning from ear to ear. Z wszystkich wspaniałych broni pokój jest moją ulubioną. Of all the great weapons, peace is my favorite. Prędzej czy później każdy staje po stronie pokoju. Sooner or later everyone joins the side of peace, powiedział. Korki uśmiechnął się. Korki smiled. Prawda, w tej szkole nauczył się dzierżyć dużo silniejsze bronie niż te, które on oddał przy bramie. Truly, in that school he had learned to wield much more powerful weapons than those he had handed in at the gate. Kilka dni później Korki pożegnał się i podziękował starszemu mężczyźnie. Days later, Korki said his goodbyes, giving thanks to the old man. Powrócił do pałacu i przygotował się do tego, żeby prosić o przebaczenie króla za swoją taką bezczelność. He returned to the palace prepared to ask for forgiveness from the king for his imprudence. Kiedy król zobaczył, jak on pokornie wraca, ani z tarczą, ani z bronią, Posłał Korkiemu mądry, porozumiewawczy uśmiech. When the king saw him approach humbly with neither shield or weapons, he gave Corky a wise and knowing smile. Co nowego, generale? What's new, General?
We gonna sing for you and love and peace. Ede kongongangu eye gisiri. Ede kongongangu eye yegotere. Réjouissons-nous, oui, de ce que nous avons. Ouvrons nos yeux, ouvrons l'esprit. Réjouissons-nous, oui, de ce que nous avons. Ouvrons nos yeux, ouvrons l'esprit. Nous avons la lune, nous avons le soleil, nous avons le vent, nous avons la pluie. Souris et larmes, nous-mêmes, oh quelle merveille. Nous sommes ensemble, pourquoi pas dans la paix.
Bye!